Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri, a oto jest kolejny odcinek serii Pokemon Fire Ash. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy do Sootopolis w końcu, bo już naprawdę to zakrawało pomstę do nieba, że ja jeszcze tutaj nie jestem, ale na szczęście już jestem. Przed nami walka o ostatnią odznakę z Juanem, Juanem, jak zwał, tak zwał. Także trzymajcie bardzo mocno kciuki, zapinamy pasy i pędzimy w stronę światła. <laughs> Kochani, na początku oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeżeli się podobało, zachęcam do zostawienia subskrypcji, jeżeli jest się nowym na kanale, koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie ominąć każdego kolejnego materiału. Zapraszam na grupę na Discordzie Trener Dimitriego, zapraszam na Instagrama. Tymczasem, kochani, przejdźmy do Team Recapu. Ja się troszeczkę wywiedziałem, jak to wszystko będzie wyglądało. Nie trenowałem Pokemonów, powiem dlaczego. Dlatego iż, ależ gdyż, ponieważ, że po pierwsze nie miałem czasu, a po drugie stwierdziłem, że no maksymalnie 45 poziom Milotic i jestem w stanie go ogarnąć Pikaczem, który będzie użyty w tej walce. W ogóle w walce będą użyte najważniejsze Pokemony, takie jak Maxu i Pikachu. To są Pokemony, które tutaj najwięcej zrobią i na szczęście aż ich użył, bo gdyby ich nie użył, to wtedy bym miał olbrzymi problem. Ale dzięka Bogu, tak jest, jak jest i raczej tą odznakę powinienem ogarnąć bez większego problemu, zresztą czas pokaże, moi drodzy. Dlatego nie trenowałem i myślę, że podczas tych walk tutaj wewnątrz sali to wystarczy, żeby gdzieś tam zdobyć tą odznakę. Na pierwszym miejscu jest Maxu, właśnie wyżej wspomniany, na 37 poziomie, z abilitką Overgrowth, trzymający Miracle Seed z atakami Giga Drain, Fury Cutter, Quick Attack i Bullet Seed. Kolejnym Pokemonem jest Agent na poziomie 61 z abilitką Static, trzymający Light Ball z atakami Iron Tail, Thunderbolt, Nuzzle i Quick Attack. Kolejnym Pokemonem jest Stalker na poziomie 37 z abilitką Guts, trzymający Leftovers i z atakami Wing Attack, Aerial Ace, Focus Energy i Quick Attack. Następnym Pokemonem jest Gogeta na poziomie 41 z abilitką Shell Armor i z atakami Crab Hammer, Razor Shell, Swords Dance i Protect. Przedostatnim Pokemonem jest Wocik na poziomie 38 z abilitką White Smoke, trzymający Charcoal i z atakami Flamethrower, Overheat, Curse i Body Slam. I ostatnim Pokemonem jest Krzeszak na poziomie 32 z abilitką Ice Body, trzymający Experience Share i z atakami Icy Wind, Double Team, Headbutt i Ice Beam. Krzeszaka sobie jeszcze troszeczkę bardziej podtrenujemy. Dlaczego? Dlatego, że posiadam 4 Rare Candy, które zamierzam użyć, bo to mi się przyda, szczególnie, że Krzeszak on musi ewoluować po tej walce, znaczy się no niekoniecznie tak od razu po tej walce, ale bynajmniej tam parę odcinków później po zdobyciu ostatniej odznaki właśnie Snorant ewoluował w Rayleigh'ego, więc my też będziemy musieli jakoś to tak zrobić, że no albo jak już wyjdziemy z tego miasta, albo w kolejnym odcinku jak gdzieś tam będę, no to wtedy będziemy musieli sobie tego Pokemona wyewoluować.
Dobrze. Mamy to. Możemy wchodzić do sali. Na pierwszym miejscu jest Maxu, więc sobie poradzi raczej bez problemu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okidoki, co ty masz tutaj za poczki, mój drogi? Love Disc, no to na miękko raczej powinienem to ogarnąć. Sweet Kiss, no jen, ojoj. To się zaczyna zabawa. No i oczywiście Maxu nie trafia, a jak żeby inaczej. No nie, no Maxu, ej, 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 ej. Captivate, świetnie. Dobra. No liczyłem na to, że uda się go ściągnąć, ale no niestety się nie udało. On się jeszcze trochę leczy aquaringiem, więc może żeby dobić, albo może, bo to nie wiadomo, czy on mnie czymś uderzy, uderzy takedownem. Jeżeli teraz trafimy, to już mamy to. Tak, sniped out, pięknie. Mamy wygraną w kieszeni, pięknie. Ten Love Disc jest na 40 poziomie, zważmy też na to. To nie będzie tak też hop siup. Detect. Czy ja tego potrzebuję? Z jednej strony bym potrzebował, z drugiej strony mam akurat na maksie takie Pokemony. Takie typy, że chyba no niekoniecznie, tak mi się coś wydaje, że to jest dobry pomysł. Więc no powiedzmy, że nie. André, kolejny Love Disc. Kolejny raz będzie mnie irytował zapewne też, dlatego może od razu użyję Bullet Seed. Take down, ok. No, na dwa razy nawet chyba powinienem. Spokojnie. Bez najmniejszego problemu. Okej. I ostatni Love Disc też. Dobra, ja zostaję, no bo przecież to nie się tak nie da. Tym bardziej, że Maxu on musi expić, bo on mi będzie potem zresztą też potrzebny, no. Fajnie by było, jakby wszyscy tak doekspili. Ja muszę naprawdę poświęcić z jeden dzień, czy jakiś tam wieczorek albo coś, żeby sobie na spokojnie te Pokemony wytrenować.
Bo bez tego to tutaj nie ujadę. Na ligę na pewno będę potrzebował treningu. Potem zresztą Battle Frontier to też nie będzie takie hop siup. Jeszcze szczególnie, że ja będę tam używał tych Pokemonów głównie. Aczkolwiek też tam wrócą. Wróci Squirtle, wróci Bulba, Charizard. Ale to i tak. No nie, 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 jeszcze nie czas. To i tak dalej będę potrzebował treningu. Dlatego, no, przykro mi bardzo, ale będziemy musieli te wszystkie walki tutaj przejść. Azumarill. Jedziemy, Giga Drain, bo chcę się wyleczyć. Okej. I tak podejrzewam, że przed samą walką z Juanem, Juanem, nie wiem jak go jeszcze inaczej nazywać, będziemy musieli się udać do centrum Pokemonu, żeby przywrócić trochę ruchy. Naprawdę to ten Play Rough tyle zabrał? Złodzieje normalnie. 1000 ponad expa, pięknie. I Krzeszak też 1200. No i tak to możemy expić. Dobrze, kochani, a powiedzcie mi, jak tam mija wam weekend majowy? Tutaj mój weekend się już właśnie kończy, bo w Niemczech niestety no, nie obchodzą <laughs> święta Konstytucji 3 maja. Oni mają tylko tutaj święto pracy, 1 maj. I już drugiego trzeba iść do tej pracy. Także no niestety. Mój weekend się kończy, ale ja bardzo fajnie spędziłem ten czas. Wczoraj byliśmy z całą rodzinką w takim fajnym mieście. Jest to miasto dość ciekawe, bo ono ma takie pozostałości po Rzymianach, którzy no bądź co bądź jednak tą Germanię podbili. I też tutaj gdzieś tam swój ślad w kulturze zostawili. Sharpedo, to zostańmy. I tam są bardzo fajne pozostałości właśnie po Rzymianach, mury, świątynie, coś tam, coś tam. Także naprawdę warto tam, jeżeli jest się gdzieś tutaj w okolicy, warto to miejsce sobie zwiedzić, polecam. Jest to miejscowość Xanten, tak się nazywa. Czy miejscowość, to takie miasto. Ogólnie samo miasto jest bardzo piękne. Nawet żeby sobie tam pospacerować, ten rynek. Naprawdę bardzo klimatyczne. Frost Breath. Jak to działa?
60-90, ok. The user blows a cold breath on the target. This attack always results in a critical hit. Ok, to możemy się w to bawić, ponieważ zawsze trafia krytycznie ten Frost Breath. Jest specjalny, ma 60 mocy i 90 celności. Icy Wind ma 55, ale za to 95 celności. Ja sobie zostawię tego Icy Winda i zamiast Double Team nauczymy go właśnie ten Frost Breath. Goldeen. Dobra, zostańmy. I też pójdziemy sobie w Bullet Seed. Okej. No właśnie, także wczoraj byłem w Xanten. W sobotę niestety musiałem iść do pracy, bo tam u nas w firmie troszeczkę jest też, jest co robić, to raz, a dwa, też ja musiałem teraz odrabiać, że tak powiem, dzień, który będziemy mieli wolny później, czyli to będzie 19 maja. To będziemy mieli wtedy wolne. Ja wtedy akurat będę na urlopie w Polsce. Ale to też o tym będę mówił już tak bliżej tego urlopu, co i jak się to będzie działo. No ale to tak czy siak, żeby mieć ten dzień wolny, taki urlopowy, żebym miał za ten dzień zapłacone, no to musiałem po prostu gdzieś tam go sobie odrabiać, żeby mi nie brali z urlopu specjalnie, więc w soboty się o to odrabiało, żeby tą sobotę zrobić jako dzień urlopowy. Także no, taki ten dzień był dziwny, bo się odzwyczaiłem już od pracy w sobotę. Już od pewnego czasu w sobotę nie pracuję, spędzam ten czas jakoś tak trochę bardziej w domu, z czego akurat jestem dumny i zadowolony i bardzo mnie to cieszy, że mogę sobie w taki sposób też aktywnie, bo moi drodzy, muszę się wam też do czegoś przyznać, ale uczę się jeździć na rolkach i dzisiaj był ten pierwszy dzień, pierwszy raz, kiedy jechałem już sam. Nie musiałem, nie potrzebowałem ręki mojej narzeczonej, żeby się gdzieś tam wesprzeć i asekurować się. Zresztą moja narzeczona też dzisiaj już jeździła sama, oboje się uczymy i już się nauczyliśmy na tyle, że potrafimy jeździć samemu. Także bardzo mnie to cieszy, że to tak w tę taką dobrą stronę to wszystko poszło. Dzisiaj właśnie też byliśmy na rolkach, żeby wykorzystać trochę pogodę, bo już się zaczyna chmurzyć powoli. A dzisiaj niby tak, niby ciepło, ale też miały być przelotne opady, na szczęście nie było, ale to się tak to wszystko wisi w powietrzu. Ja tak powiem, Clamperl. No na 35 poziomie, to już jest troszeczkę bardziej przystępne. Ale to i tak nie ma kompletnie szans z moim Max Coxem. Pięknie, Maxu.
Lombre, no tutaj musimy zmienić, bo no, z Lombre to jest o tyle problem, że to jest Pokemon wodno-trawiasty, więc trawiaste ruchy raczej tak się średnio będą tutaj nadawały, ale za to latające już jak najbardziej tak. Apro, ok. Stalker sobie tutaj powinien poradzić bez problemu, wydaje mi się. Pięknie. Mamy to. W tym tygodniu już powinniście w poniedziałek, zresztą ja zawsze jak już mówię, że coś powinniście zobaczyć, to wy i tak tego jeszcze nie widzieliście. I to nie z waszej winy, tylko z mojej. Seeking, ale już dobra, niech Stalker się trochę pobawi. Ale teoretycznie powinniście w ten poniedziałek zobaczyć shortsa mojego z Pokemon Horizons. Jeżeli nie zobaczyłeś jeszcze tego shortsa, to serdecznie cię zapraszam, drogi widzu, abyś to zrobił i nadrobił. Odcinek czwarty. I tak już raczej już nadrobiłem sobie to, tę serię, więc wydaje mi się, że już raczej w poniedziałki zazwyczaj się to powinno pojawiać. Ta seria właśnie i te omówienia. Także jak coś, to w poniedziałki zawsze się spodziewajcie shortsów.
Are you sure about that?
W środę na przykład Insurgence'ów, a w soboty, nie, w środę, przepraszam, Fire Asha, w soboty Insurgency. Tak będę się starał pracować, tak starał się będę robić na tyle, żeby to ogarniać. I to będzie taka regularność na tyle, na ile będę mógł. Zresztą mogę też wam powiedzieć, że no, wracam do Polski na tydzień, znowu taki trochę większy tydzień w sumie, 10 dni. I na pewno wtedy nie będę miał czasu, żeby cokolwiek nagrać. Jeżeli wcześniej uda mi się nagrać coś na zapas i zmontować dla was, to wtedy coś na pewno się powinno pojawić w tym tygodniu. Mam pewien plan co do tego. Może uda mi się załatwić jakieś zastępstwo. Zobaczymy. Bynajmniej jakieś tam plany mam na ten tydzień, żeby wam troszeczkę ten czas umilić z mojej strony. Ale co z tych planów wyjdzie, to szczerze wam powiem, nie wiem, bo to planować można, a z tymi planami to wychodzi różnie. Okidoki. Marill. Azurill, Marill i pewnie będzie Azumarill.
Marill. Cyk. Serio? Tylko dwa razy? I ten Play Rough mnie ściągnie, a nie. A czemu wtedy ten Play Rough tyle zabrał? To mnie najbardziej zszokowało. Możliwe, że to był jakiś giga turbo kryt. No i Azumarill, tak jak się spodziewałem. No nie chciałem Quick Attack. Aqua Tail, okej, to sobie możesz robić. Czemu to tyle zabiera? Co jest z tym Azumarillem nie tak? Jest jakiś broken, ej. No, chociaż tyle. Brawo, Maxu. Kurde, szkoda. Dosłownie tyciu brakuje, żeby wbił 40 poziom. Ale to nic. Idziemy szybciutko się wyleczyć. Wyleczymy się. I pędzimy pod znakę. I może jeszcze dzisiaj się uda stąd wyjść. Z tego miasta. Pytanie, gdzie ja tu miałem centrum Pokemon? Z drugiej strony jest centrum Pokemon pewnie. Tak. Niestety nie w tę mańkę poszedłem. Tak, tu jest centrum Pokemon. Okidoki. Dalej, szybciutko. Siostra Joy. Tak, ruchy, ruchy. Cyk. No i lecimy, moi drodzy. Na walkę z Juanem. O nie, no serio. To tutaj trzeba iść. Trzymajcie mocno kciuki. Mam nadzieję, że mój plan wypali. Bo jak nie wypali, to będę miał problem. Juan, welcome to the Sootopolis Gym. Here you shall bear witness to our artistry. Dobra, bo on jest takim artystą. Zresztą Wallace też jest takim artystą trochę. Oni obaj do siebie pasują. No ale to i tak. W pierwszej walce brał udział agent i brał udział Krzeszak. Więc ja w ogóle mogę wziąć więcej tych Pokemonów, nie wiem czemu. Ale z tego co wiem, to powinny być dwie rundy. Tak samo mi pokazuje solucja tutaj z Fire Ashy, że są tak, jest pierwsza runda 2 na 2. On użyje wtedy Seakinga i Sealeo. No i w drugiej rundzie powinien użyć Luvdisca, Whiskasha i Milotica. Wtedy będzie 3 na 3. No dobra, jeżeli nie, jeżeli ja mogę sobie wziąć więcej tych Pokemonów, to ja sobie tak wezmę.
Jeszcze Maxu. Stalker. I Gogeta, bo te Pokemony też teoretycznie brały udział. No dobra, lecimy. Dwa Pokemony, tak. I agent, i Krzeszak. Bardzo dobrze. Bam, bam, bam. Firebolt może. Tylko że to uderzy też Krzeszaka. Nie, nie, kurde. To nie uderzy Krzeszaka przecież. Bum, bum, bum. Dobra, ja uderzę może headbuttem w Silio. Jeżeli uda mi się go wyprzedzić, a wątpię, żeby mi się udało. Okej, agent 62. Udało mi się wyprzedzić. No, Aurora Beam akurat w Krzeszaka. Pięknie, nawet Krzeszak przeżył, a już liczyłem na to, że możliwe, że nie przeżyje tej walki. A tu się okazało, że jeszcze expa zyska. Że bardzo dobrze. W sumie też dzięki agentowi trochę. No i cyk, 39 poziom, Krzeszak. I to by było na tyle. Pierwsza runda. I teraz ja się muszę tutaj przestawić. Very good. On to the second battle. Okej. Zasadniczo powinienem użyć pierwszego Growile'a tutaj. Gra niestety mi nie dała możliwości wyboru. Mogę się pobawić, agenta sobie zostawić na później. Użyć sobie Max Coxa, Water Gun na miękko. Bullet Seed. Cyk. Tu teoretycznie Grovyle przegrał, ale ja się będę bawił na tyle, na ile mogę Growylem, bo mogę. A czemu by nie? Whiscash. No to tutaj tym bardziej jest potrzebne właśnie Maxu, ale dobra. Co mi szkodzi? Na Whiskasha użyję właśnie Stalkera. Czemu by nie? Cyk. Wing Attack. Ciężko będzie. Ciężko będzie, bo to jest 5 leveli różnicy.
Jeszcze tym bardziej akurat na Whiskasza, który no jest gruboskórny, skubany. No, jeszcze Rock Smash pięknie. Defensywę mi zmniejszył dziad parszywy. No nie, to tak chyba powiem, że chyba to nie wypali. Mogę się podleczyć, ale on użyje znowu surfa i znowu będzie to samo. Rock Smash, okej. Defensywę mi cały czas zmniejsza, nad czym bardzo ubolewam. Aerial Ace. No. Podejrzewam, że już będzie po wszystkim. 7 HP, przeżyłem. Okej. Teraz będzie po wszystkim. Dobra, nie było tematu. Chciałem się pobawić, ale no, Stalker jest trochę za słaby. Gdyby miał ten 40 któryś tam poziom, to wydaje mi się, żeby go chwycił. Szarpnąłby go, a tak to. No niestety, ale trzeba przełknąć gorzką pigułkę porażki w tym temacie. Ze Stalkerem, okej, ale chociaż Maxu tutaj daje radę. Milotic. Też się mogę pobawić trochę Maxem. Tak długo jak będę mógł, to będę walczył Maxem, a najwyżej potem wymienię sobie na Pikachu. Okej, trochę to zabrało. No, chciałem powiedzieć, ciekawe ile zabierze właśnie Bullet Seed. Za dużo nie zabrał. Kolejny Hydro Pump. No i niestety <laughs> Maxu nie przeżył. No okej, no to jedziemy agentem w takim razie. Thunderbolt. Tu powinno być w ogóle bez dyskusji. Bezdyskusyjnie. Pięknie agent wygrywa. I mamy to spektakularnie, pięknie, cudownie. Nie, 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 bo już prawie. Rain Badge, okej. Ostatnia odznaka. ETM-ik Bubble Beam. Okidoki. Idziemy. Ciekawe, czy będzie jakaś cutscenka na wyjście, czy nie. Coś nas tu gdzieś ktoś będzie prowadził? Chyba nie. To dobrze, to ja idę się wyleczyć. A tutaj, excuse me, are you Dimitri? Could you come over here a second? Okay. I just got a call from a girl named May who was looking for you. She said to meet her in Pacifidlog Town as soon as you can. Ok, czyli musimy się udać do Pacifidlog Town. Tam będzie na nas czekać May, tam będziemy z nią walczyć tak faktycznie. Z tego, co też się zorientowałem.
Tylko pytanie, jak ja mam się dostać do tego Pacifidlog Town. Wydaje mi się, że chyba ten gościu nie powinien mieć problemu. Tak, nie powinien mieć problemu. I jesteśmy tutaj. Tylko że kochani, jest 20... Czyli to i tak nie zmienia. <laughs> Chociaż z tym typem, ale będziemy musieli zawalczyć. Tokin. Linon, tak się jego nazywa. Dobrze, użyjemy Bullet Seed. Thunderbolt. Okej. Cyk, cyk. Nie wiem, na którym w ogóle krzeszak ewoluuje w Glalie. Czy na 40? 40 poziom. Może akurat. Nie?
Nope.
Nie. <laughs> Niestety nie. Dobrze, moi drodzy, bo jeszcze się tutaj natknę na May i jeszcze będę musiał z nią walczyć. A podejrzewam, że tu z nimi wszystkimi będą walki i zabawy. Więc ja się tylko tutaj podleczę delikatnie, żeby już w kolejnym odcinku mieć zero z problemos, że tak powiem. I będziemy kończyć, kochani. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Udało nam się już wypełnić misję Hoenn. Teraz tylko została się liga i możemy iść na Battle Frontier. Także kochani, dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny. Oczywiście, jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, suba, jeżeli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij o tym, żeby koniecznie był dzwoneczek obok, aby nie ominąć kolejnych następnych materiałów. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam na Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.
O, nikt nie pokona mnie. Idę wciąż tak nieskończoność, swych przyjaciół mając obok. Nigdy nie spocznę, nie poddam się. Wygrywać bitwy to jest największy test, nawet lądy morza oraz niebo.